Policja! Oddać złodzieje psy!
<laughs> Ja wam oddam psy!
Oddawać!
Co pani odebrała?
Jest.
Dramat?
Dramat, dramat, porażka, dramat, porażka. Jesteśmy przerażone z Jagodą. Sąsiedzi nas dzisiaj wycałowali, całowali nas po twarzach. Policja i Straż Miejska jak lep na piździe. Kobieta sąsiadka zgłaszała wszędzie. Wszyscy rozkładali ręce, bezradni, nie widzieli problemu.
A.
Piesek zagłodzony z obrożą rażącą elektryczną, nie było problemu.
Elektryczną. No. Dioz potrzebny jest.
Dioz jest potrzebny.
No, ale tak i tak.
Co robi brak znajomości prawa, panowie?
Dioz jest potrzebny, bo bez diozu to tu zwierzęta to mają chujnie z grzybnią w tym kraju.
No
No.
to nikt nie odbierze, nie, to nikt nie jest zainteresowany nawet, nie.
No.
Który był zagłodzony, konał z głodu, a jak błagał o jedzenie, to był rażony prądem. Miał obrożę na szyi i był rażony prądem. Nawet już nie mógł szczekać, bo się bał szczekać.
Boże. Ale chudy jest jak szkapa. Co? Patrz, jak szuka jedzenia.
Jak szkapa, chłopie!
Misiu. Cześć, skarbie. Cześć. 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 Już.